Witajcie w następnej degustacji. <clears throat> Tym razem piwo z browaru Zamkowego Cieszyn i jest to Noszak. Piwo jasne, pełne, warzone i rozlewane w Cieszynie, 12 stopni BRG, 5,5% alkoholu, bardzo ładna etykieta. Co oni tu piszą? Trzymasz w ręku piwo, które jest hołdem dla Przemysława I Noszaka, władcy Księstwa Cieszyńskiego. Uczciwość, zaufanie i dokonywanie właściwych wyborów uczyniły go wybitnym dyplomatą średniowiecznej Europy. Warząc piwo, kierujemy się tymi samymi zasadami. Nasz wybór to naturalne składniki i tradycyjne metody warzenia. Ze wzgórza zamkowego, z którego władał Noszak, my dzisiaj wysyłamy piwo w świat. Oto Noszak z Cieszyna. Piwo jasne, pasteryzowane, 5% alkoholu, składniki: woda, słód jęczmienny, chmiel, drożdże, mętność i osad są naturalnymi cechami produktu. <clears throat> No dużo tu nie napisali. Na ich stronie jest więcej informacji, bo już podają, że na przykład dodali trochę ciemnego słodu karmelowego, <clears throat> że chmielem jest Marynka, czyli polski chmiel, bardzo dobrze. To jest kapsel z logiem Cieszyna, takie ciemne, brudne złoto troszeczkę, no ale wydaje mi się, jak do księcia, no to taka złota korona pasuje. Okej, przejdźmy do piwa. Piwo jest złote, ciemnozłote, klarowne. Przy nalewaniu, jak widzieliście, nawet może zobaczycie, na końcu będzie. Wypłynęło nawet troszeczkę. Troszkę przesadziłem z wigorem nalewania. Ale piana wygląda bardzo przyjemnie, gęsto, drobno średniopęcherzykowa, w kolorze ecru. Całkiem, całkiem. No teraz został już tylko wężyk, obwódka na szkle i trochę suchej piany, czyli nie jest tak źle. Dobrze. <clears throat> Aromat jest słodowy, leciutki karmel czuć tutaj. Jest też miła nuta chmielowa, ziołowa i nie jest aż tak intensywna jak w pilsie, ale dobrze wyczuwalna, przyjemna. Czuć takie podpalane troszeczkę nuty może ciemnego chleba, które łączą się z tym karmelem. Przeważnie ciemny chleb jest niestety barwiony karmelem i to tak troszeczkę teraz już się łączy ze sobą. Ogólnie jest bardzo przyjemnie. Dobrze, zobaczymy jak w smaku. Wasze zdrowie. Piwo jest pełne, ale wytrawne. Czuć takie przypalane trochę nutki chlebowe. Czyli znowu włącza się ten graham. Jest ziołowość. Leciutkie cytrusowe nuty też. Fajnie pijalne. Przyjemne w odbiorze. Gaszące pragnienie. Dobre piwo. Jeśli chodzi o goryczkę, ona jest minimalna. Jakieś tam ziołowe akcenty są. I lekkie właśnie takie <clears throat> palone nuty, które łączą się z tym ciemnym chlebem. Jest ok. Naprawdę mi się podoba. Jest to piwo wytrawne, mimo że tak naprawdę ono się opiera w większości na słodowości, ale jest wytrawne, przyjemne, naprawdę warte spróbowania, dobre, jasne, pełne. Z przyjemną chmielowością. Fajne. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się to piwo, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco, przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. No i oczywiście możecie przesłać <clears throat> ten film swoim znajomym. Wasze zdrowie.